Porachunki gangów czy zwaśnionych kibiców. Dziś w nocy w Krakowie przy ulicy Siemaszki doszło do regularnej bitwy. W ruch poszły noże, maczety i kije bejsbolowe. Są ranni. Chuligani zdemolowali też kilka samochodów. Rafał Nowak-Bończa.
Dziś na miejscu bitwy widać już tylko potłuczone szyby i policyjne samochody. Wczoraj tuż przed północą był tu tłum agresywnych, ubranych na czarno mężczyzn.
Biło się co najmniej kilkanaście osób, to młodzi ludzie. W momencie, kiedy dostaliśmy sygnał, tam pojechali policjanci z oddziałów prewencji, z Wydziału Kryminalnego. Część tych, którzy się bili, uciekła.
Policjanci zatrzymali trzech chuliganów, czterech uczestników bitwy zabrały karetki pogotowia. Leżą pod dozorem policyjnym w kilku krakowskich szpitalach. Ich stan jest stabilny, choć obrażenia, jakich doznali, są poważne.
Bardzo liczne rany kłute i cięte w okolicach klatki piersiowej, w okolicach pleców.
Policja przesłuchuje zatrzymanych i świadków. Wciąż nie wiadomo, co było bezpośrednią przyczyną bójki.
Bierzemy pod uwagę dwie wersje. Jedna to to, że były to porachunki dwóch pseudokibiców dwóch krakowskich drużyn, a druga, że, że było to porachunki grup przestępczych.
Uczestnikom bitwy grozi do pięciu lat więzienia. Jeśli sąd uzna, że któryś z nich usiłował popełnić zabójstwo, może spędzić za kratkami nawet kilkadziesiąt lat. Rafał Nowak-Bończa, Kronika.